Witam wszystkie raki w czytaniu o miłości, o związkach, o tym, co nas łączy, co nas dzieli, jak można tutaj poprawić może swój związek, jakość związku, jeśli jesteście już z kimś, a jeśli nie, no to trzeba może popatrzeć, co mnie blokuje, dlaczego ten partner nie przychodzi. Zobaczymy, co tutaj będzie. Na początek będzie jedna karta z magicznego tarota, magicznej korespondencji, o tak. A potem jeszcze będą inne karty, będzie ich 6. I będziemy się przyglądać, co ten rak tutaj może dla relacji swojej zrobić lub jak ją stworzyć. Dzisiaj nie ma słońca u nas, jest jakoś tak pochmurno i widzę, że tutaj na stole też jakoś tak ciemno, może zapalę światło. Może lepiej, chociaż nie wiem, <laughs> nie wygląda. Zobaczymy teraz 3 karty, to będziecie wy po lewej stronie. Rak. Oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne. No i tutaj trzeba brać to pod uwagę, że nie wszystko będzie rezonować. Mogą to być różne scenariusze, mogą to być różne spojrzenia na te karty. Zobaczymy. Ok. To teraz rak. Co tutaj u raka słychać? A z tej strony będzie partner albo partnerka. Tylko że to też może być wymiennie, ta energia. Co w tle? Bronimy się. Mamy siódemkę buław i to jest taka obrona swojego zdania, swojej woli, tego, co już osiągnęliśmy, bo szóstka buław to jest zwycięstwo, tak? Więc tutaj teraz trzeba tak działać, żeby obronić się. Jeśli zdobyliście partnera na przykład, to teraz warto pracować nad związkiem, żeby tutaj utrzymać ten związek, żeby być zwycięzcą i dalej czuć tą siłę i moc i dobry wybór, tak, którego dokonaliście. Dla tych, którzy nie mają jeszcze partnera, to jest w atmosferze jakaś tutaj opozycja. Nie wiem, czy to może by was, czujecie, że to nie jest dobry czas na to, żeby sobie kogoś poszukać.
No są to buławy, jest to dużo ognia, a wy jesteście znakiem wodnym, więc mamy tutaj pewnego rodzaju konflikt, tak? Z jednej strony może chcę i chciałabym, a z drugiej strony mamy tutaj jakąś siłę, która się przeciwstawia tym chęciom. Więc zobaczmy, co jeszcze na stole. Może to jest rodzina, może, nie wiem, może to jest ktoś z otoczenia, może to ex tutaj wraca, czy chce wrócić, więc każdy ma inną sytuację. Zobaczmy. Tu jesteście wy w roli pustelnika. Właściwie to teraz prawie wszyscy jesteśmy trochę w roli pustelnika, ponieważ jest wirus korony i jest tak, że właściwie siedzimy w odosobnieniu. Może jesteście zamknięci wraz ze swoim partnerem czy partnerką, bo tutaj mamy też królową, wasz żywioł, królową kielichów i 7 monet. Jeśli siedzicie razem, no to fajnie i macie teraz czas na to, żeby doświadczyć tej obecności, jeśli to jest jakiś nowy związek, tak? I okazało się, że jesteście razem zamknięci. Jeśli jesteście sami bez swojego partnera, bo tak się złożyło, że akurat partner jest zamknięty gdzie indziej, ze swoją może oryginalną rodziną, bo przecież różni ludzie słuchają tego czytania, to wtedy możecie czuć się rzeczywiście jak pustelnik. Ktoś, kto właściwie jest sam i teraz ani odwiedzić, ani pojechać, bo właściwie nic nie działa. Więc tu potrzeba dużo cierpliwości do tej całej sytuacji, która zaistniała, tak? Tu trzeba być mądrym, tutaj mieć to zrozumienie królowej, że te wszystkie emocje, to wszystko, ta miłość na pewno nie upadnie, jeśli jakiś związek, jakieś uczucie się pojawiło. Bo to od nas zależy tak naprawdę, co my z tym zrobimy i jak będziemy pielęgnować ten związek, bo tak jak mówiłam, tutaj jest ta siódemka buław w tle i kartą poprzedzającą jest to zwycięstwo, tak? Więc jeśli ktoś już sobie znalazł jakiegoś partnera lub jeśli ktoś już go ma dłuższy czas, to warto tutaj dbać o ten związek, warto tutaj być osobą, która nie poddaje się, potrafi obronić swoje stanowisko też. Może macie jakiś pomysł na to, żeby w tym zamknięciu poczuć ten przepływ energii miłości do partnera, bo to może też być trudne, ponieważ jeśli jesteśmy przymusowo zamknięci, to jest zupełnie inna sytuacja niż kiedy sami uciekamy gdzieś do jakiejś pustelni, w jakieś odludne miejsce, żeby sobie odpocząć, tak? Czy być samemu z partnerem swoim, czy z partnerką. To jest zupełnie inna sytuacja. Tutaj jest przymus i dlatego tu może być trudno. Stąd tutaj ten przepływ uczuć w jedną i w drugą stronę, ta cierpliwość też i do siebie, i do partnera, bo to chodzi o to, żeby być cierpliwym, żeby popatrzeć w swoje doświadczenia, żeby Połączyć się też ze swoją intuicją, bo przecież mamy tutaj kartę królowej i też jest pustelnik. Bardzo duchowa karta. No ta siódemka mocno mówi o tym, że oczywiście jak wszystko wróci do normy, to zbierzecie te wszystkie plony, czyli będzie ta obecność, będzie to wspólne bycie, ale jeśli jesteście już w związku i siedzicie razem w domu i są różne sytuacje, kiedy nie do końca się dogadujemy, to wtedy tutaj trzeba uruchomić innego rodzaju cierpliwość. Nie taką cierpliwość czekania na coś, że coś się zdarzy, tylko taką cierpliwość do drugiego człowieka, żeby nie powodować właśnie takich sytuacji, gdzie ja muszę się sprzeciwiać mojej partnerce, gdzie ja muszę tutaj z nią walczyć o coś. No i tutaj pod spodem jeszcze pokazuje się dziewiątka mieczy, czyli jakieś takie martwienie się, co to dalej, jak to będzie. To też jest niepotrzebne. Tutaj trzeba przyjrzeć się sobie i temu, czy rzeczywiście mam cierpliwość do siebie, cierpliwość do tej całej sytuacji, która jest i taka wiara w to, wiara w siebie, w swoje doświadczenie, w to swoje światełko, które was prowadzi, że dalej będzie to światełko prowadzić, że sobie każdy to życie ułoży, tylko w jaki sposób. Może potrzeba tutaj połączyć się ze swoją wizją, czego ja chcę, jakiego związku dla takich osób, które nie mają partnerów, dla singli. Jaki to ma być związek? Jaki ten partner ma być? Czy już na przykład nie kocham mojego ex, czy mojej ex? <laughs> Czy nadal czuję jakąś tam taką potrzebę wracania do przeszłości, tak? Bo to karta pustelnika też jest kartą przeszłości, wracania do przeszłości. Co prawda opierania się też na doświadczeniach, więc tutaj trzeba indywidualnie popatrzeć, czy czasami nie trzymam się tej przeszłości kurczowo. Zobaczmy, co ten partner tutaj, czy partnerka, obojętnie. No tutaj ma ktoś ochotę na miłość. Pierwszy raz w tych czytaniach pokazała się karta kochanków. No jest to miłość, jest to powiedzmy bliźniaczy płomień. To też może być podjęcie jakiejś decyzji. Tu w ogóle macie dwie karty po stronie partnera Arkan Wielkich, bo jest też moc. Oprócz tego mamy asa buław. To jest pasja, to jest tutaj iskra, intymność, połączenie, to jest zakochanie jakieś tutaj zresztą potwierdzone przez kartę kochanków, tak? Znalezienie kogoś, z kim się dobrze czuję, w kim mogę się odbijać, kto odbija się w moich oczach. Tworzymy razem świetny zespół, gdzie możemy dokonać dużych rzeczy i to połączenie tutaj tej mocy i tych kochanków to jest takie jakieś znaczące dla mnie w tym momencie. Mamy też tu tego pustelnika, więc tutaj jest Jakieś duże połączenie w niektórych związkach. Na pewno dla niektórych z Was to będzie połączenie z partnerem, który ma w sobie moc, który to może być lew, bo to jest karta lwa, tudzież mogą to być bliźnięta, bo mamy też kartę bliźniąt, może to być panna, tak? Ktoś pod znaku panny. No, nie przywiązujmy aż tak bardzo znaczenia też do tych znaków zodiaku, bo możemy mieć w naszym gwiazdozbiorze, <laughs> w naszym astrologicznym wykresie, w dniu, w którym się urodziliśmy, możemy mieć wpływ też innych planet, możemy mieć na przykład księżyc w pannie, tak? Więc tutaj dużo zależy od tego, z kim się spotkacie i czy odkryjecie w tej osobie swoją drugą połówkę, czy jesteście w stanie rozpoznać, że to jest ten człowiek. I to może dotyczyć i związków, które już są, i osób, które są same, bo jeśli już jesteśmy w związku, to ten związek też nie stoi w miejscu, on też nie jest taki, no, on nie jest taki sam, to chcę powiedzieć, bo te związki jednak się zmieniają, ewoluują, rozwijamy się w tych związkach. Ten związek jest inny na początku, inny jest później i jeszcze się zmienia, kiedy pojawiają się dzieci, kiedy dzieci dorastają i są potem w szkołach i odchodzą z domu, tak? To też są inne związki, więc to jest taka głębia i to jest ogromny tutaj temat związków. Mogą to być związki też z przyjaciółmi, może to być nasz najlepszy przyjaciel lub przyjaciółka, z kimś, z kim mamy świetne połączenie. I tu jest jakieś duże zbliżenie, takie wejście w jedność. To może też dotyczyć waszej sytuacji osobistej, typu tutaj ja, a tutaj ten mój cień, czy ta moja druga połowa. Jak ja się ze sobą mam? Czy doceniam swoją moc? Czy potrafię być tą osobą, która zainicjuje na przykład jakiś romans, czy jakąś relację z drugim człowiekiem? Czy mam w sobie jeszcze cały czas tą chęć, bo to w zależności od wieku, w którym jesteśmy też. Czasami mamy okres, że chcemy pozostać pustelnikiem, chcemy odpocząć od relacji, chcemy poznać siebie lepiej, tak? I dlatego mówię tutaj o relacji ze sobą, bo chcemy zgłębić tą więź ze sobą, na czym nam zależy, czego byśmy chcieli od tego partnera. Dla singli to może chcielibyśmy, żeby był silny, żeby był kreatywny, żebyśmy mieli wspaniały seks, tak? Żeby była ogromna intymność, żebyśmy mogli też porozumieć się tutaj na poziomie umysłu, bo bliźnięta tutaj mamy, to jest powietrze, tak? To często powietrze kojarzone jest ten żywioł z komunikacją, że się świetnie dogadujemy, bo to czasami pary mają świetny seks, a nie potrafią się ze sobą porozumieć, mają po prostu wzloty i upadki.
bo nie rozumieją siebie poza tą intymną strefą, tak? Więc tutaj jest bardzo dużo do przepracowania, jeżeli chcemy osobiście przyjrzeć się bliżej sobie i temu, co wnoszę do związku. Czy wnoszę miłość, zrozumienie dla partnera, czy mam do niego cierpliwość, czy potrafię popatrzeć mu w oczy i zrozumieć, że czasami potrzebuję jakiegoś spokoju, tak? I wyciszenia. Tudzież, że ma potrzeby seksualne, bo to też można tak przeczytać. Tutaj pustelnik, to jest osoba samotna, tutaj jest sama królowa, tutaj jest też jeden człowiek. Po tej stronie mamy jakieś takie wyizolowanie, powiedziałabym, samotność. Nie w tym złym sensie oczywiście, ale mamy raczej taką energię spokojną. Tutaj ziemia, tutaj mamy wodę, wasz żywioł. A po tej stronie mamy lwa, mamy ogień, mamy powietrze. To powietrze z tym ogniem powoduje co? Jeszcze więcej tego ognia, tak? Powoduje, że tutaj jest jakaś pasja, jakaś chęć, potrzeba seksualna duża. I teraz, czy te dwie osoby potrafią to zauważyć i potrafią współpracować? Każdy może mieć inne libido, tak? Więc no, to jest naprawdę duża rzecz. Najważniejsza dla nas, tak myślę. Dlatego te związki są bardzo ważne, miłość jest bardzo ważna i właściwie nieczęsto i nie zawsze poświęcamy tej sferze taką właściwą uwagę, bo owszem poświęcamy, ale bardzo często po wierzchu jakoś pytamy, kiedy znajdę swojego partnera albo czy on już do mnie przychodzi. A może warto zapytać, co ja mogę zrobić, żeby ten partner do mnie przyszedł. I żeby móc stworzyć fajny związek, w którym nawet jeśli mamy różnice jakieś, potrafimy mieć tą cierpliwość i się ze sobą porozumieć, połączyć. Nie tylko na tym poziomie seksu i potrzeb intymnych. Zobaczmy, co to Was łączy lub też dzieli. Mamy siódemkę kielichów. Jest to niechybnie wybór. Wybór, który do Was należy. I tutaj, jak popatrzymy, to znowu mamy tutaj 7, 7 i w tle też mamy siódemkę. Jeżeli to połączymy, to trzy siódemki mówią o współpracy, o połączeniu, o takiej chęci zrobienia czegoś dla siebie, dla związku, żebyście mogli tutaj wybierać jeden kielich, ten właściwy, żebyście mogli obydwoje napić się z tego kielicha. Żebyście mogli zrobić tak, że pasujecie do siebie, pomimo różnic, bo jesteśmy obydwoje, czy jeśli mówimy o związkach romantycznych, to obydwoje jesteśmy inni, ale możemy połączyć się razem, możemy wybrać.
tego drugiego partnera, mieć do niego dużo cierpliwości. Tutaj jest wizja też w tej karcie, bo to jest siódemka w Necach, to jest taka wizja, która nie ma formy jeszcze. To może być dla singli na przykład wizja tego właśnie, jaki związek chce tworzyć. Chociaż tutaj też można przeczytać tą kartę inaczej, bo to może być takie kuszenie, że jest pełno opcji na zewnątrz, tudzież w internecie, że tutaj może mamy ochotę na jakiś romans, bo mamy tutaj tego asa buław. I dla niektórych kochliwych osób to może być taka potrzeba na przykład poszukania sobie innego partnera. Oczywiście to jest tylko jeden ze scenariuszy. Może to być tak, że tutaj ta osoba w pewien sposób blokuje, czyli mówiliśmy, że tutaj mamy waszą energię raka. Czy ja nie blokuję na przykład intymności w jakiś sposób i dlatego potem pojawia się karta siedmiu kielichów, w której jest możliwość wybierania, kuszenia czymś innym, innym kielichem, inną możliwością i wtedy to dotyczyć może właśnie partnera czy partnerki, dlatego że ta osoba może mieć większe potrzeby i w momencie, w którym te potrzeby nie są zaspokojone, to wtedy mamy właśnie sytuację taką, że poszukać trzeba. Jeśli nie w związku, to gdzie? Wtedy szukamy poza związkiem. Jest taka fajna książka Katarzyny Miller, Kup kochance męża kwiaty. Polecam, można poczytać, tak? I zobaczyć, jak to może wyglądać. Dlaczego kupić tej kochance męża kwiaty? Skąd to wynika? Skąd to się bierze? Ta karta często właśnie pokazana jest tak jak tutaj, nie wiem, czy to dobrze widać, z taką dużą ilością chmur. I te chmury mówią o tym, że nie mamy jasnej wizji, że tutaj coś nie pozwala nam zobaczyć jasno całej sytuacji, którą mamy w tym związku, że nie potrafimy zobaczyć, że tutaj jest jakieś wycofanie, a tutaj jest potrzeba bliskości, intymności i bycia razem. Bo nawet jeśli popatrzymy na kartę ósemkę tutaj, kartę lwa, tak? To tutaj mamy i kobietę, i lwa, tak? Mamy tu to połączenie. Tutaj też mamy połączenie, bo mamy tutaj kobietę i mężczyznę. Jeszcze plus do tego jest anioł, który nad nimi trzyma jakąś pieczę, który chroni ich, czy powoduje, że oni są w tym takim balonie szczęścia, tak? <clears throat> Więc warto tutaj przyjrzeć się całej sytuacji, bo zgodnie z tym, co ta karta pokazuje i te chmury, może nie do końca widzimy tutaj to połączenie, może nie widzimy w ogóle, co trzeba zmienić, albo w jaki sposób porozumieć się, bo tutaj nie mamy mieczy jako mieczy, tak? Tutaj nie ma w tym czytaniu właściwie żadnej karty, która mówiłaby o takiej bezpośredniej komunikacji. No jest karta kochanków, która mówi o podejmowaniu decyzji, która jest właśnie w żywiole powietrza i ewentualnie można ją tutaj tak odczytać jako komunikację, ale specyficznie, żeby chociaż jeden miecz był, to tak nie mamy. Mamy raczej dużo pasji, instynktu, emocji, uczuć, więc tu może buzować coś. Może być właśnie pokusa, ponieważ nie spotykamy się w tym samym miejscu, dlatego warto tutaj spotkać się szczerze, otwarcie i porozmawiać. Jeśli nie z partnerem, którego już macie, jeśli jesteście singlami, to sam ze sobą czy sama ze sobą powiedzieć sobie, czego ja tak naprawdę chcę, a najlepiej to sobie zapisać. I to jest wtedy taki dla umysłu taki dowód. Można sobie usiąść 20 minut, popisać sam do siebie i nie trzeba nikomu tego pokazywać, po prostu, żeby zrozumieć siebie lepiej. To jest świetny pomysł. Napiszcie sobie list do siebie, czego oczekujecie. Może we współpracy z wszechświatem pojawi się właśnie to, bo to, tam, gdzie skupiamy naszą uwagę, tam idzie nasza energia, tak? Więc warto to zapamiętać i warto tu popracować, bo przecież chcielibyśmy dostać od wszechświata to, czego najbardziej pragniemy, tylko problemem zazwyczaj jest opowiedzenie czy wskazanie, czego ja tak naprawdę chcę. Warto opisać, jaki związek, jakie cechy mam mieć partner. Wysoki, niski i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy jeszcze dla Was kartę o miłości. Kartę, która mówi o prawdziwej miłości. Co tutaj może Wam dodać ta talia? To będzie ta karta. <laughs> Serendipity. No, to najpierw zobaczę, co to znaczy. <laughs> Jest to słowo bardzo dziwne. Serendipity oznacza przypadek. Jest jakiś przypadek, coś się zadziewa. Często nie wiemy, skąd to się dzieje. Dlatego trzeba zaufać swojej podróży, która objawia się nam. Właściwie każdy dzień podróży jest inny. Nasza podróż to podróż przez życie, więc każdy dzień jest inny, każdy dzień odkrywa nam inne szczegóły. I warto tutaj zobaczyć, co też ten wszechświat przed nami dzisiaj otwiera. Mogą to być jakieś informacje, na przykład czytanie tarota, może to być telefon od przyjaciela, może to być książka, film, który Coś nam powie, poruszy w nas jakieś emocje. Tutaj autorka też tej talii pisze, tej talii o miłości pisze, jak często zastanawiacie się kiedy, kiedy, kiedy. To jest takie bycie niepewnym i czekanie, żeby te marzenia, które mamy, spełniły się. I to jest takie wtedy frustrujące, że coś się nie dzieje tak jak chcielibyśmy, żeby się działo. I większość czasu my chcemy i chcemy i chcemy i chcemy to, żeby się wszystko spełniło teraz. Tylko co ma się spełnić? Często też patrzymy w tył na nasze życie i widzimy na przykład sytuacje, w których właśnie przypadek zrządził, tak? O czymś, że kogoś poznaliśmy. Albo przypadek zrządził, że ktoś właśnie zadzwonił. Albo że pojawił się ktoś w naszym życiu i patrzymy w tył i widzimy to, ale nie mamy w sobie tego zaufania do tego, że to nadal tak jest i że to nadal jest nasze życie, nasza droga i że przypadki się zdarzają, tylko teraz trzeba zobaczyć, czy my na to pozwalamy, czy zwracamy uwagę na szczegóły. To jest często brak zaufania do siebie, do wszechświata, taka niecierpliwość i tak jak mówiłam, brak tej wizji, czego chcemy. Więc tutaj trzeba rozwinąć w sobie tą potrzebę zaufania, że są siły natury, że jest coś, co nas prowadzi, że jest nasza dusza, która też potrzebuje doświadczać, że są być może takie scenariusze, które ułożyliśmy sobie na to życie i to wszystko rozwija się tak, jak ma się rozwijać, żebyśmy tylko sobie nie stali sami na drodze. Czasami wszechświat nawet ochrania nas przed nami samymi i naszą naiwnością. I właściwie zmusza nas w ten sposób do tego, żebyśmy mieli przemyśleć, bo teraz tak jak mamy koronawirus i siedzimy właściwie w domach, to mamy ten czas, tutaj tą cierpliwość. Moglibyśmy naprawdę wykorzystać ten czas bardzo dobrze dla siebie, bo nie mamy właściwie w większości, ja nie mówię tutaj o ludziach, którzy są i pracują jeszcze. Mówię tu szczególnie o osobach, które jednak są w domu i mają ten czas. Warto go wykorzystać dla siebie, najlepiej jak potrafimy. Najlepiej to jest być przygotowanym na małe cuda. Najlepiej też zwrócić uwagę na szczegóły, na to, co się dzieje w moim życiu. Żeby nie przegapić też przypadków, ludzi, nie machnąć ręką na kogoś, kogo tak naprawdę jeszcze w ogóle nie znacie. Być może w tej osobie jest dużo właśnie miłości, mocy i być może jest to ta osoba, która jest tak różna ode mnie, a jednocześnie tak pasująca do mnie. Warto się nad tym zastanowić i życzę Wam bardzo udanego czasu. To czytanie jest mniej więcej na około 3 do 6 miesięcy, więc życzę Wam owocnej pracy nad sobą. Wszystkiego dobrego.